Posłuchajcie, te naboje do S K S-a, one też do Akacza pasują, prawda?
Microphone activated.
To mam, to mam jak chcecie trochę.
Tak.
Czy warto montować do A K sto jeden P S O jeden, ale ciężko uszkodzony?
trzydzieści.
Chciałem, chciałem tu przerzucić coś, dlatego musiałem wstać. No właśnie nie mogłem, dlatego wstałem.
I tak go nie mają jak ściągnąć zaraz. Te barierki łapią pociski.
No właśnie, to jest dobre pytanie teraz, dzisiaj.
<laughs> To jest bardzo dobre pytanie, kurwa.
No, z wczoraj. No.
Jak coś wszyscy mają berety niebieskie, nie? Bo ja nie widziałem. Dobra, okej.
To jest kask.
Yy, przez barierki na schodach na milion procent nie przechodzą. A przez schody nie wiem.
No, no to cię zaskoczymy. Wczoraj nas przez schody koleś zapierdolił.
Lol.
A przedwczoraj miałem taką sytuację, że wyjebałem mu bębenkowego siedemdziesiąt pięć kurwa pocisków A K M a ponad połowę.
Dobra, przebiegam do remizy. Odsuń się od drzwi.
Pierdoliłem w kolesia. Zajebał mnie. Białas mu najebał dziesięć pocisków i też go kurwa koleś zajebał.
A widziałem, widziałem ten filmik, widziałem.
A ja mu próbowałem.
Kurwa, nie do uwierzenia kurwa to było. Gdybym jeszcze, wie, wiesz...
Może nie trafiliście?
No kurwa stary, wczoraj kurwa, potem była akcja z S K S-a, dwa strzały kurwa i po kolesiu było.
No nie wiem.
Kto strzela?
Leżę!
Coś szczęka
No właśnie nie wiem.
Nie, nie, nieprzytomny jestem, nieprzytomny jestem na wieży.
słyszałem.
Na której wieży?
Dostałem od snajpera.
Na której wieży?
Na Strażackiej.
Nade mną.
Bajzel, pilnuj tam jego zwłok.
Jestem, jestem, je,
Ja też tu jestem na dole, jak coś.
Jestem nieprzy...
jestem, jestem piętro niżej po prostu i nie będę...
A jestem nieprzytomny.
Gdzie? Gdzie?
Do remizy? O, tylnymi? Okej. Patrzę na tylne wyjście jak coś i strzelam.
Dobra.
Widzę, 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 widzę.
Będę strzelał, nie
Będę strzelał.
Ja też.
przechodźcie przez drzwi.
Nie przychodź, ja tak samo. Jestem, patrzę idealnie na drzwi. Mam nadzieję, że tylnie, bo ja na drugą nie mam widoku. Słyszę.
Pewnie się wykrwawiam, kurwa.
Ty, koleś przeładowuje.
Ale jak jesteś unconscious, to wejdziesz.
Koleś tam od...
O, oni wchodzą chyba do tej remizy, poczekaj.
przeładowuje. Nie weszli jeszcze.
To może oni drabiną idą, kurwa.
Otworzyli tylko bramę. Otworzyli tylko bramę.
Pilnuję schodów piętro niżej.
Otworzyli tylko mi bramę. Patrzę się.
Kto jest przed remizą? Przed remizą.
Nie, ja, ja jestem w środku.
Ja jestem w środku.
Ja w środku na dole jestem. Patrzę na wejście.
Ja jestem na półpiętrze.
Gdzie jest drugi? Biegnie, biegnie koło choinki, czekaj, będę strzelał.
To ja spróbuję może papucia, kurde, nogę tam poskładać jakoś.
Strzelam.
Kto jest na piętrze?
Ja jestem na, pół, na pierwszym piętrze w wieży.
Dobra.
Widzisz niebieski beret?
Ja...
Nie widzę.
Ja na dole.
Siemano.
Weź.
Papuć, ty krwawisz jak chuj, ale ktoś strzela z góry.
Ja waliłem do gościa, bo on się schował za choinkę i skanowałem choinkę, wiesz?
Ty je, jesteś...
To możesz go spróbować zabandażować.
Papucia.
Jestem nieprzytomny, kurwa.
Spróbuj go zabandażować.
Ja mam epinefrynę, to...
Ja tu typa widziałem, tylko on nie chciał tu wejść, się bał.
Podnieś go, podnieś go epinefryną.
Ko koło drzwi, koło drzwi.
Jeden jest przy choince, jeden jest przy choince.
Ty.
Gdzie jest papuć?
Na pierwszym piętrze jestem, na tym, na wieży.
Bo jeden był koło tylnego wejścia, ale uciekł.
Ale ja ciebie nie widziałem w ogóle.
Kto strzela?
Ja strzelam, gościu biegnie, gościu biegnie.
Dokąd?
Którędy? Którędy?
Yy, po, pobiegł za niebieski płot. Pobiegł za niebieski płot. Jest przy niebieskim wozie.
Papuć, ciebie nie ma na pierwszym piętrze, kurwa.
No jestem, kurwa, albo na drugim jestem, no bajzel, kurwa.
Na drugim... Też ciebie nie ma, kurwa, noga, no... Ej!
To przebiegnij wszystkie piętra i zobacz.
Poleciałem na samą górę i na sam dół już. Cicho, cicho.
To ja jestem na...
Ja.
A, ja na...
A w szklarni.
A.
A to nie jestem w szklarni. To ale papucia nie ma ani na górze, ani na dole.
Ej, panowie, może zraszujecie tego gościa, bo on się
Jak nie ma mnie?
No, mówię ci, że nie ma.
chyba bandażuje.
No byłem, kurwa, no jestem tu.
Dobra, gdzie jest ten koleś?
Właśnie.
Jak macie za remizą taką małą, y, małą choinkę i później jest taki niebieski płot.
Weź na mi ten epinefrynę, pierdol.
Jak ty, jak ty już jesteś przytomny, to nie ma sensu epinefryna.
Jak jest nieprzytomny, to właśnie musi epinefrynę, musisz epinefrynę mu zajebać.
Ale kurwa, czarny obraz mam, bajzel, kurwa.
Ale jak on jest przytomny. To nie epinefryna.
No właśnie, kurwa, jak ma unconscious, a nie you are dead.
Nie.
To,
On...
Tak, daj mu ją i tyle.
no nie, tak, daj mu tą epinefrynę, kurwa.
Dajżesz mi ją, kurwa, co ci zależy.
A oczywiście, że ci dam, proszę bardzo.